Dzień dobry. To jest krótka recenzja motocykla Kawasaki Z300, którym miałem przyjemność przejeździć dwa bardzo krótkie sezony. Mój typowy content o orbitrekach i bieżniach oczywiście powróci w kolejnych odcinkach. Ten odcinek jest tylko o motocyklu, który zbiera kurz i pajęczyny w moim garażu. I choć nic mu nie dolega, to w ciągu ostatnich 3 lat wyjechał z garażu tylko 2 razy i ze smutkiem przyznaję, że nie mam dla niego więcej czasu ani więcej pasji. Firma, rodzina, obowiązki i szeroko pojęta dorosłość. Jest to mój 7. motocykl. Pierwsze Kawasaki, moim zdaniem bardzo udany. Pojazd lekki, bardzo zwinny, szybszy niż wszyscy się spodziewają. I każdy, włącznie ze mną, jest zaskoczony przyspieszeniem tego małego Nakeda, który na tyle świetnie się prowadzi, że korzystałem z niego i w mieście, i także na torze. Wersja seryjna jest moim zdaniem już bardzo kompetentna. Świetnie się prowadzi, jest łatwa w manewrach i codziennej jeździe i co najważniejsze, daje bardzo dużo przyjemności z jazdy. Z porównywalnych motocykli miałem Hondę CBR 500, która była 30% droższa, lepiej wykonana, ale też cięższa i przyspieszała podobnie. W moim egzemplarzu wymieniłem opony na sportowe Battlaxy, sportowe klocki hamulcowe, przednie sprężyny i zawieszenie tylne na Mupo. Wszystko u Łukasza Wieczorka w LTD 34. Dzięki temu motocykl jeszcze lepiej się prowadzi, trzyma się drogi i znacznie lepiej hamuje. Oryginalne części oczywiście zachowałem. Jeśli dodamy do tego fakt, że pozycja za kierownicą jest bardzo wygodna i pozwala na wielogodzinne treningi manewrów, setki kilometrów na torze albo w trasie, to mamy idealny motocykl do szkolenia i rozwijania umiejętności jazdy. Po to go kupiłem, żeby się rozwijać, żeby zbyt duża moc nie odwracała mojej uwagi od nauki i żeby mocą nie nadrabiać braków w technice jazdy. Na prostej każdy może być szybki i dopiero zakręty oddzielają pilnych uczniów od leniwych. Także jeśli chcecie czerpać przyjemność z jazdy, ale przy tym się uczyć, rozwijać swoje umiejętności i oczywiście macie na to czas, to Z300 jest moją rekomendacją na naukę i frajdę jednocześnie. Cena jest bardziej niż adekwatna, a zaoszczędzone pieniądze można zainwestować w dobry kombinezon, kask lub jazdy doszkalające, które są chyba moją najlepszą motocyklową inwestycją. Z tą myślą Was zostawiam. Dziękuję za oglądanie. Na dziś to tyle.